Cześć, tu Paweł Typiak, Gramy na Maxa. Razem ze mną jest Tomasz Kozieł, dyrektor marketingu Bloober Team. Witam Cię, Tomku.
Cześć, witam.
Między nami Brawl. To jest w ogóle jakiś szalony pomysł, bo widzimy tutaj napój energetyczny dla graczy. Skąd tak szalone pomysły w waszym teamie?
No, lubimy szalone pomysły i z tego słyniemy, z tego co wiem, tak się mówi na mieście o nas. Jak zapewne wiesz, skupmy się najpierw na Polsce, bo to trzeba rozgraniczyć Polska i cały świat.
Mhm.
W samej Polsce jest kilkanaście milionów graczy, tak przynajmniej oficjalne dane statystyczne brzmią, a ilu graczy jest na całym świecie, no to ciężko zliczyć, ale mówimy chyba o setkach milionów, prawda? O takich hardkorowcach. Jak, jak wiesz, e, gracze lubią gadżety związane z grami, wszelkimi. Mówimy o koszulkach, mówimy o figurkach, edycje kolekcjonerskie schodzą na pniu. A nie ma, na, nie ma jakby jedzenia dla graczy i napojów i chcemy w związku z tym zalać, i to dosłownie zalać rynek swoim napojem Brawl. Od tego startujemy, zaczynamy od Polski, będziemy, będziemy uderzać do takich, wiele knajp się zrobiło tematycznych w Polsce, barów i chcemy zacząć od nich, a później chcemy wejść z oficjalną dystrybucją do dużych sieci handlowych i to jest Polska, a później cały świat. Jest duża, duża szansa, że ten napój odniesie ogromny sukces, no nie tylko komercyjny, ale też wizerunkowy i pokaże, pozwoli nam dodatkowo promować grę Brawl.
No wydaje mi się, że każdy gracz, siedząc do późnych godzin nocnych, ja na przykład ostatnio mając tak w Mortal Kombat X, między innymi, zawsze miałem informację w głowie, że już mam za mało many i nie mogę nieść więcej. Przydaje się coś takiego, to na pewno. Na pewno wielu graczy korzysta z tego typu energetyków. Natomiast połączenie party game właśnie z takim napojem to też jest coś zupełnie nowego.
No taki nam cel przyświecał, to znaczy grając w grę imprezową potrzebujemy energii, żeby posiedzieć ze znajomymi długo i to jest jakby pierwszy cel. A drugi jest taki, że no to napój energetyczny stanowi podkład bardzo dobry do innego napoju, nie będę nic mówił, myślę, że wszyscy się domyślają. Takie kombo myślę, że jest, jest pożądane na rynku przez graczy. I nie tylko.
Czyli zaczynamy od barów z padami, a potem przechodzimy do dużych sieci handlowych.
Tak.
Czy to też oznacza, że zaczyna dziać się w Polsce dużo, dużo lepiej? Bo kiedyś jaraliśmy się samym faktem, że w ogóle w telewizji były reklamy, a teraz będziemy mieli napój związany z grą wideo. To znaczy, że idziemy w coraz lepszą stronę, jeżeli chodzi o Polskę?
Zdecydowanie. No. Wszędzie widać gry. Można iść do kina i już oglądamy reklamy gier, konsol i tak dalej. W telewizji widzimy oficjalnych sponsorów wszędzie. No, gry wchodzą w mainstream coraz bardziej agresywnie. Można iść do dyskontu i kupić gry z koszyka. Także gry towarzyszą nam coraz szerzej w naszym życiu, coraz agresywniej w nie wchodzą i są wszędzie.
Jeżeli ktoś z naszych widzów mocno się tak zainteresował już tym napojem, gdzie będzie mógł go dostać, albo inaczej, kiedy będzie mógł go już dostać w swoim sklepie? To jest, no właśnie, to jest dobre <laughs> pytanie, bo ja się tak zastanawiam, sam pomysł świetny, natomiast czy uda się go tak wprowadzić bardzo szybko, czy to jest na razie dalekosiężny plan?
To jest plan dalekosiężny. No, wprowadzenie takiego napoju to nie jest ad hoc sprawa. My oczywiście w tej chwili rozmawiamy z, z różnymi firmami i będziemy drążyć, będziemy drążyć. Mam nadzieję, że w bieżącym roku się uda to zrobić.
A czy myślałeś o tym, żeby na przykład pojawiła się z boku zdrapka na jakąś zniżkę na Brawla na P S N-ie?
Wiem, ale nie powiem.
Dzięki wielkie za rozmowę. Tomasz H I V Kozieł był razem z nami, a wam prezentujemy Brawla, nie tylko grę, ale także napój. Mamy nadzieję, że spróbujecie. Materiał nagrywaliśmy przy użyciu smartfona Nokia Lumia dziesięć dwadzieścia.